Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wspólnie przygotujemy kolejną szybką sałatkę. Będzie to sałatka makaronowa z kurczakiem wędzonym. Także bardzo serdecznie Was zapraszam do obejrzenia filmu z przepisem, a nowych widzów jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Do przygotowania sałatki będzie nam potrzebny najważniejszy składnik, czyli makaron. Ja wykorzystam sobie taki włoski makaron w kształcie dzwoneczków. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. A tak wygląda już makaron ugotowany. Gotowałam go zgodnie z przepisem na opakowaniu, czyli 12 minut. Dalej będzie nam potrzebny szczypiorek, taki około mniej więcej 10-centymetrowy kawałek pora, dwa ogórki kiszone i tutaj mam tak niecałe 300 gram kurczaka wędzonego. To jest takie jedno większe udko z kurczaka. Dalej mniej więcej 150 gram kukurydzy. No i sos na koniec. Tutaj mam 4 łyżki, takie spore łyżki jogurtu naturalnego. Wymieszane będą z dwoma łyżkami majonezu i dam sobie tutaj taką łyżeczkę musztardy, bo tym razem nie chcę, żeby ten sos był taki mocno musztardowy, tylko takie muśnięcie. Doprawimy solą i pieprzem i będzie pysznie. Jak już tutaj widać, część składników sobie przygotowałam wcześniej, także teraz się zajmiemy tymi, które teraz sobie przygotuję na bieżąco. Najpierw pokroję sobie ogórki, taką kosteczkę. Pokrojone ogórki już przekładamy sobie do miski z makaronem. I teraz zajmiemy się porem. Por najpierw sobie pokroję na takie półplasterki. Żeby por nie był taki gorzki w smaku, ja zawsze do wszystkich sałatek, w których wykorzystuję por, najpierw przelewam go na sitku wrzątkiem. Wtedy on traci ten gorzki smak i robi się taki delikatnie słodki. Przelany wrzątkiem por przekładamy do miski i dodajemy pozostałe składniki, czyli kurczak wędzony, kukurydzę. Przygotujemy sobie sos. Wszystkie składniki w misce wymieszamy, doprawimy pieprzem, solą. Do takiego sosu możecie również sobie włożyć ząbek czosnku, jeśli lubicie. Sos przelewamy do miski i całość dokładnie wymieszamy. Na koniec do sałatki sobie dodam jeszcze szczypiorek. Całość wymieszam i gotowe będzie. Trochę wykorzystam do przyozdobienia góry sałatki.
Sałatka już jest gotowa, wygląda świetnie, smakuje obłędnie. Zachęcam Was gorąco do jej przygotowania, ponieważ może to być świetna propozycja na imprezę. Składniki wystarczą Wam na mniej więcej 6-8 porcji. Najlepiej taką sałatkę przygotować sobie dzień wcześniej, bo wtedy przez noc te składniki się świetnie przegryzą i na drugi dzień będzie jeszcze pyszniejsza. Jak już przygotujecie taką sałatkę, do czego Was zachęcam, podzielcie się o tym w komentarzu, czekam na Wasze opinie. Nowe osoby gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, będziecie mieć powiadomienia i będziecie na bieżąco z moimi filmami. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.